Cześć moi drodzy, witajcie po raz kolejny na kanale AnnaWTerrarium. W dzisiejszym odcinku recenzja stojaków na kliszówki i na moczboxy od Arachno Mundus i opowiem trochę o grzybach w terrarium. Zapraszam na film. Moi drodzy, trochę trwało, zanim nagrałam tą recenzję tych stojaków od Arachno Mundus, ale wiecie, jak to jest, żeby coś zrecenzować, najpierw trzeba to przetestować. Moi drodzy, zanim przejdę do recenzji stojaków od Arachno Mundus, chciałabym Wam trochę opowiedzieć o grzybach w terrarium, dlatego że ostatnio dostałam zapytanie w wiadomości prywatnej, czy taki grzybek, który wyrośnie w terrarium, jest niebezpieczny dla ptasznika i chciałabym trochę o tym opowiedzieć. Pierwsze co, moi drodzy, grzybek, który wyrośnie Wam w terrarium, nie jest niebezpieczny dla Waszego ptasznika. On Waszego ptasznika nie zabije. Nie szkodzi ptasznikowi, jest dla niego obojętny, aczkolwiek grzyby, które wyrastają w terrarium, mogą świadczyć o tym, że w Waszym terrarium lub pojemniku z pająkiem są niewłaściwe warunki, że jest po pierwsze zbyt wysoka wilgotność, a po drugie zbyt mała, ograniczona wentylacja, bo te dwa warunki sprzyjają rozwojowi grzybów. Może się zdarzyć tak, że w torfie, który kupicie, w torfie, który zakupicie, będą zarodniki różnych grzybów i te grzyby potrzebują odpowiednich warunków do tego, żeby się rozwijać, wysokiej wilgotności, temperatury i ograniczonej wentylacji przede wszystkim. Więc jeżeli urośnie Wam grzybek w terrarium, to zwróćcie uwagę na to, czy nie macie tam, czy nie robicie tam zbyt dużego bagna, czy nie macie zbyt małej wentylacji tam lub wysokiej temperatury, która robi po prostu, że w Waszym pojemniku lub terrarium robi się parówka, osadza się woda na ściankach, na torfie robi się bagno i mogą się rozwijać grzyby. Moi drodzy, zachęcam Was do tego, żebyście kupowali przede wszystkim dobrej jakości torf. Wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że będą w tym torfie zarodniki różnych grzybów. Na pewno zapytacie mnie, jaki torf ja stosuję. To nie jest jakaś płatna reklama, nikt mi za to nie zapłacił. Po prostu wiem, że będziecie pytać, jaki torf ja polecam, więc pokażę Wam torfy, jakie ja używam. Ja używam tych dwóch torfów, kupuję je. Oba te torfy zamawiam z Holandii. Zamawiam takie dwa torfy i to jest taki torf miałki. Słyszałam, że można torf zalewać wrzątkiem I podobno ogranicza to możliwość pojawienia się grzybów w pojemniku. Aczkolwiek ja zalewam torf od zawsze wodą mineralną, niegazowaną z butelki. I powiem Wam szczerze, że na taką ilość pająków, jaką ja posiadam, to zdarzyło mi się może ze 2 razy, że jakiś tam grzybek mi się pojawił w pojemniku jakimś. Przede wszystkim właśnie trzeba zwracać uwagę na to, żeby nie była zbyt wysoka wilgotność, żeby była odpowiednia wentylacja, ale też nie możemy przesuszać naszego ptasznika, tak? Niektóre ptaszniki potrzebują wysokiej wilgotności. Na przykład ptaszniki podziemne potrzebują wysokiej wilgotności, ale dbajmy o to, żeby nie robiło się zbyt duże bagno w terrarium i żeby była odpowiednia wentylacja. I nie polecam Wam stosować takich chipsów, znaczy takiej kostki, widzicie, takich grubych kawałków kory. Taki miałki, drobny torf sprawdza się dużo lepiej. Zauważyłam, że te kawałki kory mają tendencję do pokrywania się pleśnią. A o ile jakiś grzybek, który wyrośnie w Waszym pojemniku, nie zabije Waszego pająka, to pleśń już może go zabić. Więc tego typu grubokawałkowych torfów Wam nie polecam, bo zauważyłam, że właśnie mają tendencję do tego, żeby pokrywać się pleśnią. W ogóle, moi drodzy, przejdźmy do tych stojaków od Arachno Mundus. I pierwsze, co mi się rzuca w oczy, że one są naprawdę piękne. Zobaczcie, one są takie przypalane. Są naprawdę śliczne. I w liście, który dostałam razem z tymi stojakami, było napisane, że one są cięte laserowo ze sklejki i że laser tnie precyzyjnie, ale sklejka może mieć tam różne jakieś nierówności, więc do tego był jeszcze dołączony klej, żeby to sobie skleić, żeby to wszystko się trzymało idealnie. Ale powiem Wam szczerze, że to nawet bez sklejenia trzymało się idealnie, aczkolwiek ja to skleiłam tym klejem, który dostałam w tym zestawie i wszystko jest super. Są dwa rodzaje tych stojaków. Są stojaki na moczboxy. I już Wam pokazuję, wezmę tu jakiś moczbox. Moczboxy są zwężone ku dołowi, więc trzymają się tutaj na takiej odległości.
Tak to wygląda. W tym stojaku jest 6 razy 6, 36 moczboxów się zmieści. I bardzo fajne w tych stojakach jest to, że można te stojaki ze sobą łączyć i budować z nich wieżę. To jest po prostu genialne. Tutaj ten stojak od Arachno Mundus mieści 100 kliszówek i tutaj akurat znajdują się teraz kliszówki z małymi Eugarus mexicanus. Wspaniały, prześliczny gatunek pająka i tutaj jest z naszego rozmnożenia. Wczoraj je przekładałam do kliszówek. Wyszło naprawdę dużo tych pajączków. Tutaj jest tylko część ich i zajmują one stojak, w którym mieści się 100 kliszówek. Także naprawdę grubo i są malutkie i szybkie. Także naprawdę umęczyłam się z przekładaniem tych łobuzów. Wcześniej kupowałam takie stojaki, zamawiałam je z Niemiec, plastikowe. To jest pół stojaka, bo nie chcę teraz wszystkiego przekładać, żeby po prostu wyciągać całość. To jest połowa, on tutaj jest ucięty, normalnie tutaj jest jeszcze druga, taka sama część. I te stojaki wychodzą dosyć tanio z Niemiec, one tam kosztują chyba około niecałe 3 euro, tam około 2-3 euro, coś takiego. I też je można kłaść oczywiście jeden na drugi, aczkolwiek nie montują się i nie ma między nimi żadnej przestrzeni, czyli po prostu przykrywamy jednym tym stojakiem drugi, więc troszeczkę ograniczamy tutaj wentylację w tych kliszówkach. Te stojaki od Arachno Mundus są tak zrobione, że mamy tutaj sporą przestrzeń pomiędzy stojakami, także te kliszówki mają bardzo dobrą wentylację, tak? Nie ograniczamy tutaj wentylacji w tych kliszówkach przez przykrycie ich następnym elementem stojaka. Więc to jest naprawdę fajne. I jeszcze co podoba mi się w tych stojakach i co jest lepsze w nich od tych stojaków. Oczywiście te stojaki wychodzą drożej, no ale za jakość się płaci. Moi drodzy, to, że one tutaj nie mają dna, bo jak zobaczycie, tutaj zbiera się pełno różnych takich paprochów, wiecie, torfu, no bo jednak jak wyciągamy tą kliszówkę, otwieramy ją, karmimy pajączka, nalewamy mu wody, zamykamy, no to sypie się później, pozostaje trochę tego pyłu, tego torfu na tej kliszówce i później jak układamy te kliszówki, to niestety to później wygląda tak. Robi się tutaj taki syf. Jeżeli chodzi o te stojaki z Arachnomundów, one tutaj nie mają nic, nie mają dna, te kliszówki tutaj wiszą w środku. Te stojaki są takie naprawdę bardzo estetyczne. Jak ktoś na przykład nie ma takiego pokoju jak ja ze zwierzakami, gdzie jest pełno tych różnych zwierzaków i w ogóle biurko całe w wylinkach, Tylko ktoś trzyma sobie swoje pajączki gdzieś tam u siebie w sypialni albo na przykład w salonie i chce, żeby one ładnie wyglądały. Wiadomo, terraria można urządzić ładnie, to wygląda pięknie, ale jeżeli chodzi o maluszki w takich kliszówkach, no to średnio. A ten stoik jak naprawdę robi robotę, bo on sam w sobie jest ładną rzeczą. Więc jak tutaj poukładamy te kliszówki, sami zobaczcie, że to wygląda ładnie, wygląda bardzo estetycznie. Także muszę Wam szczerze powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolona z tych stojaków. Myślę, że jak będę jechać do Polski, to zamówię sobie kilka kolejnych takich stojaków właśnie od Arachno Mundus. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę. Dziękuję i do zobaczenia.